No to zdrówko. Yy, masz korkociąg?
Nie.
A indeks?
Indeks? Po co ci mój indeks?
No, żeby wino otworzyć.
Indeksem?
No.
No jak indeksem?
Bierzesz indeks, przykładasz go do ściany, walisz dnem butelki o indeks i wino się otwiera.
No ale... Ho! Jak się tego nauczyłeś?
A nauczył mnie taki znajomy filozof-fotograf.
Już myślałam, że Daniel.
Przecież Daniel pije tylko kwasibora lubelskiego z kartona.
No, jeszcze czasem się raczy mariolką z butelki.
Ale to też nie ma korka, tylko zakrętkę. Żaden gleborzut nie ma korka.
Misiu, patrz, co zrobiłeś.
Ojoj, ale, ale to taka pieczątka może być specjalna na indeksie.
Sam jesteś pieczątka.
No nie no, ona stwierdza w sumie bardzo ważną rzecz.
No co ty znowu wymyślasz? Jaką ważną rzecz?
No, że nie tylko się uczysz, ale też lubisz sobie czasem postudiować.